Cześć wszystkim, witajcie bodajże w 10. odcinku Z kraju ze świata. Niestety mam mały problem natury lokalowej, bo tu, gdzie normalnie nagrywam, teraz stoi samochód. I nie jest to mój samochód, to jest problem. Bo gdyby to był mój, to bym po prostu wyjechał i spoko. Niestety tutaj ktoś wynajął ten garaż i sobie samochód stoi, więc muszę znaleźć... Muszę jakoś się zorganizować. Uno momento. No dobra, to dzisiejszy odcinek będzie w słowiańskim przykucu. Także jedziemy. Od czego by tu zacząć? Bo zacznę chyba od tego, że chwilę mnie nie ma, chwilę nie nagrywam tej serii i co? I co się dzieje? I kurna jakaś bardacha w Sejmie. No właśnie. To, co się teraz dzieje w Sejmie, to jest swego rodzaju ewenement, przynajmniej w ostatnich latach. Teraz tak, no wiadomo, w polskiej historii były przewroty, były jakieś manifestacje, Solidarność, wszyscy pamiętamy, obalenie komunizmu, no to były dużo większe akcje niż teraz. No ale jakby to, co się teraz wyprawia, to jest dosyć grubo. Grubo się dzieje. No i faktycznie jest tutaj parę myśli, które mam, no bo kurde co? Odwołują jakiegoś posła, wykluczają go z obrad, no to się opozycja się wkurza i zaczynają jakby okupować mównicę, na co PiS robi, PiS co robi? PiS robi tak, dobra, to ja biorę swoje zabawki i idę głosować gdzie indziej, mhm. No na co opozycja robi, że dobra, to idź sobie, cześć, a my tu będziemy stać i pilnować. No i generalnie tak zaczynają się przepychać i no i co, i PiS z jakąś niewielką chyba, z niewielkim udziałem Kukiza wychodzi w sali kolumnowej w jakichś w ogóle zdetnych warunkach uchwalają ustawę budżetową bez kontroli, kto tam jest, za czym głosuje, bo wielka liczba ludzi w jakiejś sali, która jest do tego nieprzygotowana, no jakaś masakra. Zastanawiam mnie jedno, no dlaczego PiS, który ma większość parlamentarną i w Senacie, i w Sejmie, i ma prezydenta, i w ogóle rząd, po co muszą wykonywać takie numery? W sensie nie mogą tego normalnie przegłosować, muszą sobie strzelać w kostkę. Nie chodzi o to, że jestem jakimś fanboyem PiSu, bo nie, nie jestem, ani też nie jestem fanboyem Platformy, ani KOD-u, ani niczego z tych, żadnych z tych ugrupowań. Generalnie uważam, że w polskiej polityce nie ma nikogo, na kogo warto byłoby teraz głosować, ale dla mnie to wygląda tak, że po prostu PiS przejął pełnię władzy, pierwsze ileś tam ruchów mieli opanowane, w sensie mieli zaplanowane, co zrobią, po czym plan się skończył i improwizują. Improwizują w ten sposób, że generalnie wzięli sobie kurde, dwa pistolety i sobie napierdalają po głowie, po nogach i wszędzie jeszcze dookoła. Nie wygląda to wcale dobrze. Bo oglądałem w ogóle dzisiaj na Facebooku filmik wrzucony przez Leroya, gdzie on jakby mówi, że nieważne na kogo się zagłosuje, czy PiS, czy PO, czy Nowoczesna, czy cokolwiek, to jakby to są staroukładowe klimaty. Ci sami ludzie od lat, wszyscy to wiemy, że tak naprawdę nie ma na kogo głosować i jedyne co pozostaje to chyba zawiązywać jakieś tam obywatelskie inicjatywy.
I w ten sposób ruszać jakby do walki o miejsca w Sejmie. Nie wiem. Generalnie jaja jak berety, ciekaw jestem, dokąd nas to zaprowadzi. No tak nie powinno być, tak nie powinno być. Generalnie wybory się odbyły rzetelnie, demokratyczne wybory. No to... I teraz to niech ta partia, która wygrała, niech rządzi tak, jak faktycznie by wygrali, a niech opozycja jakby, no jest, opozycja powinna być opozycją, no ale no nawet nie wiem, jak to za bardzo skomentować, jakaś, no jaja się dzieją. W ogóle dzieją się jaja wszędzie teraz. No bo to, co się dzieje w Aleppo, albo działo się w zeszłym tygodniu, jakieś generalnie masowe mordowanie cywili, oczywiście dzieci, kobiety, starcy, mężczyźni, są straszne rzeczy. Ciężko sobie wyobrazić, że... W ogóle ciężko sobie to wyobrazić, bo my sobie tutaj żyjemy w Polsce, która jest jaka jest, ale jakby nie było, jest to Europa, cywilizacja, mamy ciszę, spokój, internet LTE, mamy dramy na YouTubie, które jakby zapewniają dużo rozrywki, mamy celebrytów, mamy taniec z gwiazdami i okazuje się, że nie tak daleko stąd dzieją się jakieś potworne rzeczy, które jakby... Dzieją się potworne rzeczy, które u nas działy się dziesiątki lat temu w trakcie II wojny światowej. Ale w sumie Aleppo, no to jest jakby najnowsza rzecz, ale nie trzeba, cofając się kilka lat wstecz, mamy Krym, tak? To, co się działo na Krymie. Łatwo mówić, że a to tam daleko, to jakieś tam kręgi muzułmańskie, islam i oni tak się mordują i tak dalej. No i patrzymy, teraz się łatwo tak mówić, oglądając jakby zdjęcia tej relacji, gdzie to Aleppo faktycznie jest całe zrujnowane z ziemią, zrównane z ziemią i to wygląda jak jakiś krajobraz no, po wojnie. No ale wystarczy sobie wygooglać i zobaczyć, jak wyglądało Aleppo parę lat temu. No to wyglądało jak normalna metropolia, taka europejska. Wieżowce, bloki, centra handlowe, szerokie ulice. Przyjemne miejsce. I w ciągu paru lat generalnie zamienia się to w kupę gruzu i mordują się. Czyli tak jak u nas są jaja teraz, jakieś durne przepychanki, no to tam jest prawdziwa tragedia się dzieje i taką mam myśl, że czasami może warto olać te wszystkie jakieś takie popkulturowe konflikty, konflikciki, jakieś tam dramy i może zamiast się ekscytować takim tematem, że Gonciarz sprzedaje drogie t-shirty, to może powinniśmy się trochę pochylić nad poważniejszymi trochę rzeczami. Jakby wiadomo, komedia i jakieś takie rozrywkowe rzeczy są bardzo potrzebne, chociażby dla równowagi psychicznej. Tylko czasami odnoszę wrażenie takie, że środek ciężkości jakby zainteresowania tej polskiej publiki jest trochę nie w tym miejscu. No więc generalnie większy odzew ma kwestia jakichś kurna koszulek czy czegoś, a nie to, co się tam dzieje. Trochę żal czasami. Żeby trochę odelżyć i nie jechać już takimi grobowymi tematami, to ostatnio Trafiłem na artykuł ciekawy o facecie, który w Radomiu założył własne królestwo. Facet nazywa się Mieszko Makowski i <clears throat> w Radomiu założył własne królestwo, nazywa się to Królestwo Kabuto. Co ciekawe, zrobił to wszystko zgodnie z prawem polskim i międzynarodowym, także jest to w pełni legalne państwo. Jeszcze nie uznane przez ONZ, ale uznane przez RP. <laughs> No i państwo ma 2000 m2 gdzieś w Radomiu. Oprócz tego ma kilkadziesiąt kilometrów kwadratowych między Stanami Zjednoczonymi a Kanadą, bo gość tam po prostu odnalazł kawał ziemi, do którego się nikt nie przyznaje i nikt go nie chce, więc jakby zaanektował. I według najnowszych informacji ma już potwierdzony akt własności. I jeszcze mają gdzieś tam kawałek koło Chorwacji w jakimś porozumieniu z jakimś innym mikropaństwem. No to jest generalnie ciekawa rzecz, bo facet to zrobił trochę po to, żeby wytknąć absurdy ogólnie prawa, które po prostu narasta. Dopisuje się kolejne paragrafy, które sobie przeczą, więc jakby jak ktoś jest w miarę biegły w tych rzeczach, to może znaleźć taką jakby ścieżkę pomiędzy paragrafami i zrobić jakąś śmieszną rzecz. Więc to jest jedna rzecz, ale tak naprawdę dało mi to do myślenia, bo to jak książka Jacka Dukaja, mojego ulubionego pisarza, pod tytułem Czarne Oceany. Książka nie traktuje o jakichś mikropaństwach, ale w tej książce, która przedstawia wizję przyszłości w XX tam którymś wieku, występują takie enklawy. Akcja dzieje się na terenie Stanów Zjednoczonych, ale na terenie Stanów Zjednoczonych występują takie enklawy, które są niezależne podatkowo, gospodarczo i tak dalej. I one mają jakby różne cele. Niektóre są typowo jakby enklawami finansowymi, gdzie bogaci po prostu się rejestrują i nie płacą podatków. Inne są enklawami kulturowymi, inne są enklawami jakimiś tam i tak dalej. I okazuje się, że takich mikropaństw już teraz na świecie jest kilka, czy tam kilkanaście podejrzewam, albo kilkadziesiąt wręcz. I one póki co jakby to istnieją w takiej trochę szarej strefie, bo niby są uznane, ale z drugiej strony nie mają żadnego znaczenia na arenie międzynarodowej, nie mają żadnego znaczenia gospodarczego, ale wydaje mi się, że to może trochę iść w tą stronę teraz, że przynajmniej, tak mi się wydaje, że przynajmniej bardzo bogaci ludzie, którzy, umówmy się, są bogaci dlatego, że liczą pieniądze, więc jakby każdy zapłacony dolar podatku to ich boli, że to może pójść w tą stronę, że zaczną się tworzyć takie enklawy powoli, będzie wzrastało ich znaczenie i być może za ileś tam lat będzie można mieć wybór, że czy ja chcę być obywatelem państwa, takiego ogólnie dużego państwa, czy też może chcę się zarejestrować w jakiejś takiej małej enklawie, mikropaństewku, bo tam na przykład jest jakaś, regulacje prawne są takie, które mi bardziej odpowiadają, albo są podatki, które mi bardziej odpowiadają, albo coś tam. No jestem ciekaw, w jaką stronę to pójdzie. Póki co Królestwo Kabuto stara się o uznanie przez ONZ. W momencie, kiedy uzna ich ONZ, będą mogli wydawać swoje paszporty i będą w zasadzie już pełnoprawnym państwem. No póki co to jest taki trochę eksperyment prawniczy, póki co udany. No <laughs> i tak, taka oto ciekawostka. W ogóle z takich jeszcze ostatnich ciekawostek, no ale to pewnie to wszyscy wiedzą, no bo odbyła się premiera Gwiezdnych Wojen, Łotr 1. Strasznie beznadziejne, znaczy tłumaczenie jest dosłowne i dlatego brzmi beznadziejnie trochę. Ja jeszcze nie byłem, ale zamierzam się wybrać w tym tygodniu, więc jak obejrzę, to na pewno powiem wam, jakie jest moje zdanie na temat tego filmu, a jak ktoś z was był, to napiszcie, czy jest spoko, tylko żadnych spoilerów, ok? Bo spoilery obsysają. No dobrze, więc Udało mi się trochę zmienić klimat z takiego grobowego na trochę lżejszy. Zatrzymajmy się tutaj. Na dzisiaj to będzie wszystko. Miło było znowu do Was mówić i widzimy się następnym razem. Miłego dnia. Trzymam telefon, bo próbuję... Właśnie. Trzymam telefon, bo próbuję sprzedać koła. Te koła, o które właśnie oparłem aparat. No, te.